Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia. szóstego października dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie przez pokój w chaosie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture. Jak odnaleźć pokój w środku burzy? To wydaje się niemożliwe, prawda? A jednak. Apostoł Paweł napisał: nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach, z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. List do Filipian, rozdział czwarty, wersety szósty do siódmego. Gotowi, by zobaczyć, jak Bóg przemienia twoje życie przez pokój w chaosie? Zostańcie z nami, bo to może być klucz do zwycięstwa.
Pokój to owoc ducha. Przychodzi ze świadomości, że Bóg panuje nad wszystkim. Kliknij subskrybuj, by codziennie łapać inspirację i wyślij ten odcinek komuś, kto potrzebuje usłyszeć. Trwa walka o Twoje serce. Wybierz pokój Boży. A jeśli chcesz każdego dnia zaczynać z Bożą ufnością, wyślij S M S CUDA na sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden. To nic nie kosztuje.
Pokój owoc ducha przychodzi ze świadomości, że okoliczności są czasowe, a Bóg nad wszystkim panuje. Co więcej, Boży pokój to nie tylko brak strachu czy negatywnych myśli, ale jego obecność. Jeśli masz Pana w swoim życiu, On zaprowadzi pokój w środku twojego chaosu, pola bitwy. Pytanie tylko, czy przypadkiem nie wysyłasz Boga na przepustkę. Tak, użyłam terminu wojskowego, bo tak o tym pisze apostoł Paweł. Przedstawia pokój Boży, który otrzymujemy przez modlitwę i dziękczynienie, jako czujnego strażnika chroniącego miasto przed wewnętrznymi niepokojami i zapewniającego odpoczynek i bezpieczeństwo przed zagrożeniem z zewnątrz. Takie właśnie zabezpieczenia daje ci Bóg. Nic nie może cię dosięgnąć, zanim nie zmierzy się z Nim. Niestrzeżone serce i umysł to tykająca bomba. Wszystko może do nich wniknąć i tylko jest kwestia czasu, kto i kiedy zostanie poraniony. Dzisiaj trwa walka o twoje serce i myśli. Dlatego módl się, módl się konkretnie. Nazwij swój problem i dziękuj, choć jeszcze nie widzisz że rozwiązania, bo On jest pokojem naszym. List do Efezjan, rozdział drugi, werset czternasty. Udostępnij ten odcinek, by ktoś inny też odkrył tę prawdę i kliknij dzwoneczek, by oglądać kolejne odcinki.
Bóg jest Bogiem pokoju. Jego imię to Jahwe Shalom, a Shalom to doskonały dobrobyt, spokój, pomyślność, szczęście, pełnia. Kiedy wszystko jest tak, jak ma być. I takiego pokoju Ci życzę dzisiaj. Jeśli to porusza Twoje serce, napisz w komentarzu, co kradnie Twój pokój i czym chcesz zastąpić modlitwę.
Zatrzymaj się na chwilę. Tak, ty. Pomyśl, co blokuje pokój w twoim sercu. Bóg chce być twoim strażnikiem, tylko zaufaj. W komentarzu napisz, co chcę powierzyć Bogu w modlitwie, a może chcesz, byśmy pomodlili się o twój pokój. Napisz, a będziemy się modlić.
Trwa walka o Twoje serce. Pomódlmy się razem. Drogi Panie, wiem, że jesteś ze mną. Mogę Ci zaufać. Należę do Ciebie. Jestem Twoim dzieckiem. Ty pozostajesz wszechwiedny i wszechmocny. Ty widzisz, jak bardzo troska o powiedz mu, co cię martwi, czego się boisz. Mnie przytłacza. Odbiera radość i pokój. Odnów we mnie radość. Spraw, by pokój rządził w moim sercu, umyśle. Wiem, że Ty mnie trzymasz w swoich bezpiecznych, mocnych, pewnych, niezawodnych ramionach. Mnie, moje dziecko, mojego męża, żonę. Zaprowadź swój shalom. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, kliknij lubię to i udostępnij ten film.
Amen. Boży pokój przewyższa rozum. Niech strzeże twojego serca. Jeśli to przesłanie poruszyło cię, kliknij lubię to, udostępnij ten odcinek i dołącz do nas jutro na kolejny inspirujący film. Obejrzyj następny odcinek, by dowiedzieć się więcej o ufności.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Dziś wyzwanie. W burzy módl się i dziękuj. Zobacz, jak przychodzi pokój. Napisz w komentarzu zaprowadź swój shalom i podziel się, jak Bóg działa.
I pamiętaj, cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek. Kliknij dzwoneczek, by nie przegapić żadnej inspiracji. Razem budujmy społeczność ludzi, którzy ufają Bogu.
Do zobaczenia za chwilę w kolejnym odcinku. Niech Bóg was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości.
Opracował Andrzej Til i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witaj, serce zmęczone w burzy życia. Czy spokój to mit, czy to tylko myśl? Apostoł Paweł wie, jak znaleźć klucz. Gdy modlisz się i dziękujesz, pokój wróci tu. Nie troszcz się o nic, mówi Pismo. Powierz prośby Bogu, to twój azyl, twoje wszystko. Pokój, co Przewyższa rozum, serce Twe otoczy. W Chrystusie Jezusie On uzdrowi serce, co broczy. Gdy strach wypełnia cię, czy wątpisz w każdy krok? Bóg przemienia życie, daje siłę na cały rok. Pokój Boży to ducha owoc, wiesz, Bóg panuje nad wszystkim, On chroni cię w środku chaosu bitwy. On da ci swój shalom, Jahwe shalom, pełnia szczęścia, spokoju dom. Pokój, co strzeże serc i myśli, On jest twoją tarczą, nigdy nie będziesz bezbronny. Jego obietnice dają gwarancję. Okoliczności są czasowe, Bóg panuje nad nimi. Jego obecność to pokój, wiedz o tym, ufaj Mu. Nie wysyłaj Boga na przepustkę, On chce stać na straży, chroni twe serce przed lękiem, daje ci swą gwarancję. Niestrzeżone serce to tykająca bomba, wiem, lecz On jest pokojem naszym, w Nim schronienie mam. Pokój Boży to ducha owoc, wiesz, Bóg panuje nad wszystkim, On chroni cię w środku chaosu bitwy. On da ci swój shalom, Jahwe shalom, pełnia szczęścia, spokoju dom. Pokój, co strzeże serc i myśli, On jest twoją tarczą, nigdy nie będziesz bezbronny. Jego obietnice dają pokój. Módl się konkretnie, nazwij to, co boli. Dziękuj Mu, choć nie widzisz jeszcze swojej woli. On jest spokojem, On jest twoim obrońcą, Pan jest moim schronieniem, moją twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam. Walcz o swoje serce, ono zasługuje na spokój. W Jego ramionach jesteś bezpieczny, to jest życia Twego to. Pokój Boży to ducha owoc, wiesz, Bóg panuje nad wszystkim, On chroni cię w środku chaosu bitwy. On da ci swój shalom, Jahwe shalom, pełnia szczęścia, spokoju dom. Pokój, co strzeże serc i myśli, On jest twoją tarczą, nigdy nie będziesz bezbronny. Jego obietnice dają pokój. W burzy módl się i dziękuj. Zobacz, jak przychodzi pokój. Shalom, shalom. Pokój Boży to ducha owoc, wiesz, Bóg panuje nad wszystkim, On chroni cię w Środku chaosu bitwy On da ci swój shalom, Jahwe shalom, pełnia szczęścia, spokoju dom. Pokój, co strzeże serc i myśli, On jest twoją tarczą, nigdy nie będziesz bezbronny. Jego obietnice dają pokój. W burzy módl się i dziękuj. Zobacz, jak przychodzi pokój. Shalom, shalom.